Hej moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w drugim odcinku z gry Władca Pierścieni Wojna na Północy. Ogólnie miałem nagrywać y, częściej, ale skończyłem na takim bardzo poważnym etapie. Y, miałem wam ostatnio pokazać jeszcze tego orła, ale myślę, że pokażę wam to wszystko, opowiem wszystko w skrócie. Y, tak, ogólnie gdy uratowaliśmy tego orła, on powiedział, że tutaj widział wroga naszego i nam pomoże. O, ja nie wziąłem to. A jak widzicie, to są gobliny bardzo...
Let us stand and fight together!
Jeszcze trzeba na odległość, bo one same się zabiją, aby tylko... Ale miałem tu gdzieś zbadać coś. Tu jest zbadaj.
This should prove useful.
Aha, to. O, jak widzicie? Dobra. O, mam trzy punkty. Dobra, level up. Myślę, że dam w siłę. Potwierdź. Tak. O, dobra, jeden punkt. Teraz jak widzicie już kolejny, kolejne drzewko. Ostatnio wam pokazałem mm, ten cios. Ale już odblokowałem wszystkie. Tylko spójrzmy, co to jest tutaj. Gdy atakuje skradanie skierunek w stronę przeciwnika, poprzez atak zaskoczenia prawym przyciskiem myszy, by zadać dodatkowe obrażenia. To nie wiem, czy to mogę już. Większe obrażenia zadawane przy ataku łukiem. O, to będzie. Ale ja, o właśnie. O tak, to jest dobre. Jeszcze mogę obsadzić. To jest bardzo fajne tutaj. Siła plus pięć, regeneracja mocy, pancerz. Dalej, nie mogę zjechać? Moc. To myślę, że nie. O, to będzie... Nie. O, to będzie najlepsze chyba. A ten miecz, no patrzcie, no pancerz plus trzydzieści pięć, no to... O, ale super, taki wielki. Dobra. Idziemy dalej.
More fire bearers around the corner!
Pełno są, one są bardzo paskudne. No wszystko zrobią, żeby tylko zabić wroga. Mogą same zginąć, ale musi wróg zginąć.
They're bringing reinforcements!
Oho, wiedziałem, że to są. Dobra. Aha, pamiętam to. O, żwy.
Over there, a mounted crossbow.
Dobra. Aha, tutaj będzie ten mag, ja nie mogę w niego trafić.
They use dark magic to shield themselves. We must close with them.
Czyli wycwanili się, można powiedzieć, w pewnym sensie. Dobra, podejdziemy tam szybko. A ja wam zaraz zaprezentuję moje ciosy.
There's a lever here.
Jedziemy na niego. Ostro. O tak. Jak uwielbiam w tej grze finishery, to po prostu jest niesamowite. Nie wiem w ogóle teraz jak mnie słychać będzie. Bo nagrywam mój głos frapsem. Piszcie w komentarzach, to będzie dla mnie ważne, czy, jak w ogóle mnie słychać. Ale super jest ten miecz. Dalej. Aha, tutaj.
There's a lever here.
No dalej. Tą dźwignię, o. No i co jest, no. Broń z ostrzałem.
This gate jammed. It'll take a while to get it open.
On your guard! There are yet more of them!
Pełno goblinów.
We need to work together.
Na szczęście te nie są tak aż tak groźne jak tamte. O, tu już są groźne.
We strike as one.
No ja jak mnie to denerwuje. Tutaj po prostu... O nie. Nie mogę, słaby zasięg.
The gate is open.
Dobra, open the gate! Coś ciekawego? Strzały. O! Pozbieramy. Potem jak będziemy w Rivendell albo gdzieś indziej, tak, to złoto się na pewno przyda. O, no i rzeczywiście. Opłacało się tu przyjść. Co? I szlifowany malachit. Spodnie nowe mam. O, te są dużo, dużo lepsze. Lepsze. No tu nadal nic. O, o tu jeszcze rozwalimy. I powinno być dobrze. O.
Close behind us. We're trapped.
There's a lever up there, but I don't see a way to reach.
I powiem wam ogólnie, opowiem wam teraz dalej, co się stało tam z tą moją przygodą.
They found us again. Here they come.
Let us stand and fight together!
O, to będzie Mordor. I ogólnie, wiadomo, szłem w poszukiwaniu moich ludzi. Do, dokładnie Froda z, z y, Bagie.
Agandar's minions!
Znaczy ogólnie pierścienia szukaliśmy. O. I znaleźliśmy po drodze trolla. Troll był bardzo niebezpieczny, ale oczywiście pokonaliśmy go w boju. I zauważyły nas elfy, które stwierdziły, że nam pomogą.
On your guard! There are yet more of them!
Tylko tak naprawdę teraz nie wiem, co się dokładnie z nimi stało. One chyba będą nam bramę teraz otwierać, czy jakoś tak. O, to mało strzała mam jak na tylu. O, level. Z wszystkich stron idą sobie. Ale ja... Niezwyciężony.
The numbers are against
Dobra, teraz idą tu.
That one's carrying blasting powder.
O. O. Ale stwory paskudne. Ach, nie udało mi się. Pokażę wam ogólnie, o co w ogóle chodzi z tym ciosem. Na jedynce co mam. Oni mnie zaraz nie widzą. Kompletnie mnie nie widzą. I to się przyda, gdy moi po prostu sojusznicy umierają, a ja wtedy biorę.
O, udało mi się w porę uniknąć tego ognia.
Let us stand and fight together!
Up here, friends!
O, jak widzicie, to są właśnie te elfy, które miały nam pomóc.
One moment.
Tylko że się obijają.
The gate for you.
Open the gate!
Press on! We will meet you further along the way.
Dalej, chodzą tam gdzieś i nie pomogą.
On the high ground!
<laughs> Okej, dobra, tutaj możemy jeszcze sobie coś zdobyć, bo zaraz tutaj widzicie, mamy miejsce na sprzedaż. Fajne, bo no co mam zrobić z tym ekwipunkiem, który jest mi kompletnie niepotrzebny. O, tu jeszcze jak coś będzie, to się posprzedaje. Dobrze, myślę, że tutaj jeszcze będę zaraz odcinek kończył. Ponieważ nie wiem, ale on w ogóle nagrywanie Władcy Pierścieni mi zajmuje dużo więcej miejsca niż yy, inne gry. Nie wiem, czym, czym to jest spowodowane. On to muszę sprzedać. Rękawice. O, łuk sprzedamy. Yy, czterdzieści siedem. Oczywiście to sprzedajemy. Zaraz będę korzystał z tego, więc... A tutaj znalazłem ten pierścień magiczny. I staje się niewidzialny. <laughs> Zakładam go na palec. Okej, posprzedajemy im jeszcze. Ceramiczna urna. To też chyba z tym nic za bardzo nie można zrobić. Hmm. No to się przyda. Dobra, teraz kupimy coś. O, dobra, to się przyda. Mm. Nie. Nie opłaca się. Może macie coś tutaj ciekawe. Okej, dwie miksturki kupimy. Założę jeszcze... Aha, dobra, rozdam punkty. I się z wami pożegnam. Ogólnie powiem wam, że gra jest super, mi się gra. A już szczególnie mi się fajnie po prostu nagrywa to na... Y, Frapsa. Taki po prostu, znaczy nagrywa mi się na YouTube, wstawiając to fajnie wszystko tak yy, wygląda.
O, teraz wyglądamy już lepiej. Ale ten miecz hardkorowy. Dobrze. Myślę, że kolejne odcinki, odcinek pojawi się wkrótce. Nagram Battlefielda multiplayer, ponieważ już wiem, co zrobić, żeby mi się ta gra nie lagowała.
There must be a lever that opens this gate.
Czyli, no, myślę, że to... Myślę, że się ucieszycie, albo będziecie oglądać po prostu. No dalej, czym się brama nie otwiera. Aha. Chyba pamiętam, co trzeba zrobić. A, pokażę. Widzicie, to tutaj nie jest takie właśnie w tej grze, że brama się przed wami otworzy, idziecie. Musicie sami trochę pomyśleć, pogłówkować. I to jest właśnie słynne w takich grach typu R P G. I, i za to je bardzo cenię i uwielbiam.
There's a lever here.
Ale bardzo mi ich brakuje, bo co, no mało jest takich właśnie gier. Skyrim, no ale Skyrim może się trochę już znudzić. Władca Pierścieni bardziej mi się podoba od Skyrima, jeśli chodzi właśnie o ten w pewnym sensie klimat filmowy i klimat po prostu grywalności, jeśli chodzi o te ciosy. Spójrzcie tylko to. Zresztą wam pokażę teraz, jak tutaj walczę. Powinno być tutaj ki-, kilka orków.
We can turn their own weapon against them.
Dobrze, róg orków. Dobrze, to jeszcze tutaj wam pokażę po prostu, o co mi chodziło z tymi ciosami. I byłoby na tyle w dzisiejszym odcinku. Pa, pa!
More of them! Look out! Someone man that mounted crossbow!
Now you're going to die.